Siemano, mamy 24 sierpnia 2024 i ze mną stoi taki oto piękny samolocik KLM-u, którym za chwilę będziemy lecieć do Las Vegas i się tym strasznie, strasznie cieszę. Lecimy na 3 tygodnie. Aktualnie jesteśmy w Amsterdamie, musieliśmy wstać o 3 w nocy, żeby tutaj być. Ja jestem lekko przyćpana, bo jestem na lekach uspokajających i zaraz biorę kolejny lek uspokajający, bo się boję latać. Głównymi highlightsami tegorocznego tripa będzie m.in. Yellowstone, Yosemite, Sequoia, także będą piękne vlogi, w ogóle piękny wyjazd i się jaram. W ramach bezpłatnej współpracy z moją mamą <laughs> chciałam pokazać, jakie mamy piękne nereczki do podróżowania. Moja jest w tęczowe alpaki. Jest wodoodporna, bo będzie nam potrzebna do naszej przeprawy przez rzekę, która będzie już w kolejnym vlogu, ale to się dopiero dowiecie, więc musicie mnie oglądać. Chodzi o to, że moja mama sama uszyła tą nerkę i dlatego to jest współpraca z moją mamą. A tak się prezentuje nasz piękny samolocik do Las Vegas. Chciałam tylko na szybko powiedzieć, że mój tata został wylosowany do randomowego security control, dzięki czemu wpuścili nas do samolotu jeszcze szybciej niż samą biznes klasę, niż pierwszą klasę, bo zrobili jemu security control, a potem powiedzieli: dobra, możecie wchodzić do samolotu. I to wszystko dzięki temu, że mój tata jest podejrzany. Pierwsze ujęcie Magdaleny w Las Vegas. Właśnie czekamy na auto pod wypożyczalnią Alamo. Ja typowo jestem wciul styrana, w sensie wszyscy jesteśmy styrani, bo nasza doba trwa dzisiaj 30 ileś godzin, po prostu nie wiem. Lotnisko w Las Vegas po prostu 100 na 10, w sensie ono jest tak spokojne, w ogóle nie ma ludzi. No aż miło po prostu się tutaj wysiada, ląduje i wszystko ogarnia. Natomiast mega dziwna sprawa, walizka mojego taty doleciała bez jakichkolwiek naklejek, metek i wszystkiego. Pilnowała jej pani z obsługi i była właśnie taka, że no ja jej pilnowałam, bo właśnie nie miała tych metek i się mnie pytała, jak tam imię, nazwisko, no i dali nam tą walizkę. No ale się trochę przestraszyliśmy, no bo jakby z jednej strony przyleciała, więc musieli wiedzieć, gdzie ona ma lecieć. Mega dziwne. No i właśnie mamy rozkminę jeszcze a propos tej walizki mojego taty, czy fakt, że zabrali go na tą dodatkową kontrolę, no to nie była kontrola osobista, ale mu tam smarowali ręce jakimiś białymi chusteczkami, które niby mają jakieś dziwne substancje wynaleźć, to czy fakt, że wzięli go na tą dodatkową kontrolę, ma jakiś związek z tym, że ta jego walizka nie miała tych metek?
Nie wiem, strasznie, strasznie to jest dziwne wszystko. Sam lot do Las Vegas jest po prostu tak cudowny. W powietrzu leci się nad tymi wszystkimi parkami narodowymi, które są w Utah. Zion z samolotu to jest coś tak, tak niesamowitego, że to jest po prostu szok. Największym minusem było to, że na pokładzie samolotu był pies. No i to oczywiście nie był minus, to był główny plus tego lotu, tylko że ten pies siedział gdzieś w pizdu daleko od nas. Natomiast wszystkie dzieci, które były na pokładzie samolotu, absolutnie wszystkie najmniejsze, najmłodsze, najbardziej płaczące dzieci były skumulowane przed nami i za nami. A ten pies był gdzieś w pizdu daleko. Najgorzej, najgorszy możliwy układ. Teraz poszliśmy do tego Alamo po auto i moi rodzice są dosłownie jedyni w kolejce. W sensie, no dobra, ktoś stoi przed nimi, dlatego ja tutaj czekam i do was gadam, ale oni są prawie że jedyni w kolejce. Kiedy w San Francisco czekaliśmy chyba 2-3 godziny w kolejce, w Los Angeles, no to w ogóle, to Los Angeles to w ogóle szkoda słów. Kocham, kocham Las Vegas, tylko że jest turbo gorąco, są chyba jakieś, nie wiem, 40 stopnie, ale ogólnie sztosik. Ogólnie jak to vloguję, to przede mną siedzi tak kilka rodzin, które też czekają na te samochody, ale w ogóle mnie to nie obchodzi. Mój strach przed vlogowaniem jest już na poziomie minus 10. Słuchajcie, idziemy właśnie po samochód i rodzice jeszcze twierdzą, że dostaliśmy dokładnie ten samochód, który chcieliśmy. Także w ogóle szok, szok, Las Vegas, kocham. Dobra, w skrócie sytuacja dokładnie taka sama jak wszędzie indziej, czyli po prostu się idzie, wypożycza i są samochody w danej kategorii, można sobie wybrać, który się chce, tylko że tutaj to zajmuje 5 minut, a nie 2-3 godziny. To jest chyba nasz nowy Ford Explorer z tablicą z Kalifornii. Najpiękniejsza tablica rejestracyjna świata. Pierwsza Tesla Cybertruck po jakichś 5 minutach od wyjazdu z wypożyczalni. I co mówi? <laughs> Thank you for posing! <laughs> I love Las Vegas. Słuchajcie, kocham Las Vegas. Ta pani właśnie powiedziała, że ma jakieś darmowe coś tam na jakieś jedzenia i w ogóle w Las Vegas, żebym jutro do niej tutaj podeszła gdzieś tam przy hotelu i że ona mi da jakieś tam darmowe wejście na jakieś jedzenie. Uwaga, uwaga, będę pokazywała widok z naszego pokoju hotelowego w Las Vegas. Co prawda jest to widok na dach, <laughs> ale zaraz za tym dachem jest hotel Bellagio, ten co tutaj takie fontanny tryskają i one będą tutaj tryskać w nocy, więc pewnie dostaniemy jakieś kurwice, ale trudno. Natomiast po drugiej stronie jesteśmy w Paryżu. To jestem ja z hotelem Bellagio, nie wiem, w tle z naszego pokoju hotelowego. Las Vegas to najbardziej chaotyczne miejsce, jakie istnieje na całym świecie, ale wszyscy ludzie są wspaniali i w ogóle przymili i przekochani i no w ogóle szok. I pozdrawiam Josha z Alamo i daję mu 12 gwiazdek na 10 w obsłudze klienta, a teraz sobie idziemy, bo wszyscy umarli i nie wiem, kiedy wrócę, może jutro, może dzisiaj, nie wiem, zobaczymy.
1 hour later.
Walmart! Tak wygląda wejście do Walmartu w Vegas. Nowy rok, nowe nowości z Walmartu, tym razem hummus o smaku pizzy.
Kolejne z serii porównujemy moją głowę do amerykańskich produktów z Walmarta, teraz masło orzechowe. Ketchup co jest? Ale to jest wielkie!
Day 2.
25 sierpnia 2024 i ja właśnie prezentuję widok z naszego pokoju hotelowego, który jest oczywiście trochę zmanipulowany, ponieważ nie pokazuje tego obleśnego dachu, który jest zaraz pod tym widokiem. Słuchajcie, w garażu hotelowym jest całe 101 stopni. 101! My właśnie wjechaliśmy do Valley of Fire State Park w Nevadzie, czyli takiego state parku, który jest zaraz koło Las Vegas, w sensie tak godzina drogi od Las Vegas. <laughs> Nasze nowe auto, które ma rejestrację z... A, z przodu nie ma rejestracji. Się okazało, że w tym Fordzie, którego mieliśmy wczoraj, jakiś tam dziwny dźwięk był wydawany i mojego tatę to wkurzało, więc go oddaliśmy i wzięliśmy sobie coś takiego. Także nie wiem, co to jest, ale jest fajne, jest duże i jest czerwone i będzie ładnie wyglądało na zdjęciach. Jednak was okłamałam, jednak jest tu rejestracja, ła, kamień mi się wbija w kolano, jest ona z Nevady. Boże, kocham tę rejestrację. Tutaj mój tato stoi na samym środku drogi wjazdowej do Valley of Fire i tak się ta droga pięknie prezentuje, Boże. Cudownie. Dolina Ognia to jest ogólnie miejscowa, która jest super ekstra alternatywą dla spędzania czasu w Las Vegas, ponieważ Las Vegas żyje nocą. Jakby w dzień tam, no w sensie jest spoko, fajne miasto i w ogóle, ale ogólnie koło Las Vegas są tak piękne tereny. No i właśnie jakby zobaczcie, jak to jest w ogóle czerwono, jak to jest przepięknie. Tu się jedzie jakąś godzinę od Las Vegas, no i teraz też pytanie, jaką drogą jedziecie. No i my akurat jechaliśmy tym Lake Meadem, Lake Mead National Recreation Area. I to jest taki piękny teren właśnie też ze skałami, z jeziorem i w ogóle jest po prostu przepięknie. I chciałam jeszcze dodać, że my tutaj właśnie pierwszy raz byliśmy w 2019 roku i to była właśnie taka pierwsza miejscowa, którą w życiu zobaczyliśmy i która była dla nas taka wow i w ogóle czerwone skały i którą się totalnie jaraliśmy. Welcome to Valley of Fire!
Jesteśmy teraz na chyba Rainbow Vista Point czy coś takiego. Ogólnie nie będziemy tu zbyt dużo chodzić, ponieważ na dzisiaj temperatura zapowiadana to jest 38 stopni i no jest to odczuwalne, jest turbo gorąco. I z tego też powodu, że to jest tak gorąco, to oni co roku zamykają szlaki do hajkowania. Od chyba tam czerwca do października. Myślałam, że to moi rodzice pojechali beze mnie. Więc zostały otwarte tylko jakieś tam pojedyncze szlaki, które mają chyba tam po kilometr czy pół kilometra, ponieważ tu jest tak gorąco, że oni po prostu nie chcą ryzykować tego, że ludzie zejdą na udar słoneczny, jakieś tam inne gdzieś między tymi skałami, bo po prostu tutaj jest za mało obsługi, żeby tych wszystkich ludzi znaleźć i im pomóc. Oficjalnie pierwsze amerykańskie kanapki z chlebem tostowym w amerykańskiej przestrzeni. I chciałam jeszcze dodać, że w 38-stopniowym upale pijemy gorącą herbatę. I jak na prawdziwych Polaków przystało, zajumaliśmy jeszcze dwie babeczki z samolotu. Chwilę później sobie wymyśliliśmy, że idziemy na hajka, mimo że są warningi, żeby nie iść, bo jest wciul gorąco. Tak się prezentuje ten hike, w sensie wejście na tego hajka. Moi rodzice się coś drą w tle. Natomiast po tej stronie tam stoi koza. Cześć kozo! To u mnie już wjechał pełny po prostu hit, upał i w ogóle mode, także jest czapka, są oksy, nie ma związanych włosów, ponieważ włosów używam jako SPF-a, w sensie włosów jako SPF-a, że mi zakrywają szyję i w ogóle, więc nie muszę jej smarować. Natomiast tutaj gdzieś dookoła są jakieś petroglify kus. Teraz idziemy szukać petroglify kus. Nie wiem, no dobra, może coś źle przeczytałam. <laughs> Także tak idziemy szukać petroglifów. Macham! Słuchajcie, znalazłam pierwszego petroglifa. Dobra, tutaj jest jeszcze jeden. Boże, mam już tak gorący aparat od chodzenia w słońcu, ale jeszcze tutaj są jakieś petroglify. Mój tata na widok każdego petroglifu ever. Dojechaliśmy sobie jeszcze raz tutaj nad okolice Lake Mead, to jest to jezioro tutaj za mną. I ogólnie właśnie z takich ciekawostek to zauważyliśmy, że jako że to była pierwsza rzecz, jaką w ogóle w życiu zobaczyliśmy w Ameryce z takich rzeczy właśnie przyrodniczych, to po prostu zapamiętaliśmy jako takie wow i w ogóle, że co to jest. Teraz jesteśmy tacy No okej, no bo jakby w porównaniu do tego wszystkiego, co już zobaczyliśmy tutaj, w sensie jest ładnie, ale już nie robi to takiego szoku. Natomiast Valley of Fire cały czas przepiękne, przepiękne. Ale do tego wszystkiego może się jeszcze dokładać to, że wczoraj byliśmy 26 godzin bez snu. Pozdrawiam. No i tak się tam w tle prezentuje to jezioro Lake Mead, a my teraz jedziemy do Walmartu, bo jesteśmy ostro zajebani. Zajebani w sensie zmianą czasu, upałem, podróżą i 26 godzinami bez snu. Oficjalnie osiągnęliśmy temperaturę 100 stopni w Lake Mead National Recreation Area. Jeszcze jeden stopień więcej i będzie tak ciepło jak w naszym garażu podziemnym w Las Vegas. Walmart time! Sierpień, a oni już mają halloweenowe ozdoby, w sensie ozdoby, ciastka, ozdoby i w ogóle w sklepach. Kilogramowa ponad paczka śmietany. Chleb tostowy, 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 chleb tostowy. I ten materiał nie jest nawet zmanipulowany. W sensie jak wezmę ten kadek gdziekolwiek, to albo chleby tostowe, albo ewentualnie bułki na hamburgery. Freedom Fresh. Produkty kosmetyczne są w szafach zamykanych na kluczyk. I obsługa musi wam to otworzyć, więc ciekawa, jaka tutaj musi być po prostu kradzież takich rzeczy. Ej, kumacie koncept, gdyby u nas w sklepach wisiały polskie flagi? Przypomnę, 25 sierpnia. Omega, patrzcie, Taylor Street! Słuchajcie, ilość billboardów o prawnikach, którzy wam pomogą w razie jakiegokolwiek wypadku tutaj, jest powalająca.
2 hours later.
Siema wszystkim, my się właśnie znajdujemy na tle hotelu Bellagio. Bellagio, nie wiem, bo mama na mnie krzyczy, że ja to źle mówię. I czekamy na pokaz fontan. W tej fontannie Bruno Mars nagrywał swój teledysk, już nie pamiętam do której piosenki. I ci, co mnie znają, to wiedzą, że ja kiedyś, żeby być w pierwszym rzędzie na koncercie Bruno Marsa, stałam 10 godzin pod barierką. No i moja osobista tragedia, którą chcę się tutaj podzielić, polega na tym, że Bruno grał koncert w Las Vegas w dniu, w którym tutaj przylecieliśmy, ale ja o tym nie wiedziałam. On sobie grał koncert, a ja spałam w hotelu i jest mi cały czas bardzo smutno z tego powodu. I żeby mi było jeszcze bardziej smutno, to go cały czas wyświetlają tutaj na tych wszystkich dużych billboardach.
7:59 a.m.
Siemano, 26 sierpnia 2024. Pozdrawiam tutaj spod znaku Las Vegas. I nie robię sobie z nim bezpośrednio foty, bo tak wygląda kolejka do zdjęcia. Dobra, jeszcze tutaj pokazuję tą całą kolejkę, która stoi do zdjęcia z napisem, ale ja po polaczkowemu ich przechytrzyłam i po prostu sobie zrobiłam zdjęcie z boku. Welcome to Las Vegas! Słuchajcie, kocham być Polakiem, kocham być Polakiem, kocham kombinować, jestem po prostu z tego dumna. A odnoszę to oczywiście do tego, że mamy super zdjęcie stojąc po prostu z boku, a nie w kolejce. Kolejny billboard z jakby prawnikiem, że jeżeli coś ci jest, to on ci pomoże i takich tu jest tysiące! Dobra, słuchajcie, bo sytuacja jest turbo, turbo poważna. Jesteśmy właśnie przy The Inn at Entrada. I może ja mam w ogóle tak podjarany głos, że nie mogę. Jest to kurort, tam się znajduje, zaraz go spróbuję trochę lepiej pokazać, w którym było nagrywane High School Musical 2.
Oh my God.
Dobra, teraz trochę spokojniej. I na tamtych trawnikach było nagrywane największe załamanie w historii Disneya, czyli Troy Bolton biegający po trawniku na polu golfowym. To jest to miejsce. Podszedł do mnie pan z obsługi i powiedział, że możemy sobie jechać do środka. Słuchajcie, wjeżdżamy tutaj na teren, pan od razu skumał, że ja z High School Musical i do mnie mówi, no pole golfowe masz po lewej. Powiedział, że mnie fotografowała ludzi i że ten, i że możemy sobie, i żebyśmy zostali mniej więcej w aucie i że jakby luźno możemy sobie wjechać i porobić zdjęcia na tle pola <laughs> golfowego, więc chyba tu jest po prostu dużo więcej osób, które tu przyjeżdżają, żeby zobaczyć pole golfowe. Słuchajcie, idę na pole golfowe. Nie, czekaj, mama, to tam. Nie wiem, które, bo tu dookoła jest pole golfowe. Idziemy na pole golfowe. Słuchajcie, to jest to pole golfowe. To jest dokładnie to pole golfowe. Pole golfowe z High School Musical 2. Tutaj Troy Bolton płakał. A tutaj jest ten piękny budyneczek. Kocham tego pana, co tam był na wejściu. Dobra, słuchajcie, w totalnym skrócie, ja tam stałam przed wejściem do tego hotelu i pan się na mnie patrzył i mi się wydaje, że ja po prostu nie jestem jedynym świrem, który tutaj przyjechał dokładnie w tym celu. On się mnie nawet nie zapytał, czy tu chodzi o High School Musical. On podszedł i powiedział, jak chcesz, to możesz wjechać. On mówi, ja nie mam żadnej rezerwacji w tym hotelu, ani nic. A on mówi, dobra, podejdź tamten, ja ci powiem, co dalej. No i właśnie powiedział, że mogę sobie tu wjechać i on od razu zaczął mi mówić, tam masz pole golfowe, tam masz zrobić zdjęcie na tle pola golfowego. No to jest to pole, jest. Nie mogę. Dobra, jeszcze ostatni raz na spokojnie tutaj pokazuję, to jest to pole. No po prostu, o mój Boże. Betonit, betonit, beton. Kto nie zna tej piosenki, ten frajer. A tam są te wózki golfowe, którym jeździli. O mój Boże! Nie mogę, jestem tak szczęśliwa, że <laughs> Bo ja już ogólnie, ja już wiele razy słyszałam, że właśnie, ja też w sensie słyszałam, jak byliśmy w Utah, to ogarnęłam, że kurde, przejeżdżaliśmy koło miejsc, w których było nagrywane High School Musical, ale nigdy tego nie, i wreszcie się to udaje. I tu po prawo jest ten budynek, w którym oni śpiewali chyba to You are the music in me. No i to, o, i w tym budynku jest właśnie ta recepcja tego hotelu Sharpay. O mój Boże, to jest ten budynek, to jest dokładnie ten budynek. To jest brama do...
Turn left to North Snow Canyon Parkway.
O, otwierają brama do kurortu. Ja chciałam w tym filmie serdecznie pozdrowić pana z hotelu i w ogóle hotel 15 na 10 i pan zasługuje na podwyżkę i w ogóle cudowny i się jaram bardzo. A teraz jedziemy do State Parku, którego skały tworzyły jakby tło dla załamania nerwowego Troya Boltona, czyli te czerwone skały, które tam widać na polu w tle pola golfowego, to są właśnie te czerwone skały, do których teraz jedziemy.
Take the second exit.
Słuchajcie, chciałam tu tylko szybko pokazać system płacenia za wjazd do State Parku, jakim jest Snow Canyon. Po prostu jest taka piękna skrzyneczka z napisem envelope. I stąd się bierze envelopy i trzeba tutaj wypełnić po prostu swoje dane długopisem, wrzucić hajs do koperty i wrzucić to chyba tutaj, do tego gomina? Ej, tutaj to wrzucam, nie? Dobra, chyba tutaj. Jolo. Lecimy. Kurwa, czy to jest śmietnik? Dobra, już wiem, to tutaj. Tu jeszcze prezentuję wjazd do Snow Canyon State Park, Utah. A czy to jest ważne obecnie? To nie jest ważne. Ważne, że na tle tych skał tańczył Troy Bolton. To ja jeszcze stojąc tutaj na kamieniu, na tym pięknym widoczku powiem, dlaczego ten park jest Taylor's Version, bo już trochę odchodzimy od tematu Troya Boltona, chociaż nadal się jaramy na maksa, że to są te skały i w ogóle i tą całą sytuacją, no w ogóle. Ale ten park na swoim Instagramie prowadził kampanię promującą jakby tutaj wizyty w tym parku Snow Canyon Taylor's Version i jakby dodawali plakaty z tym Snow Canyonem, które były robione na plakaty Taylor's Eras Tour. No więc mi się to tak spodobało, to było po prostu tak fajne, tak pomysłowe, że dlatego założyłam tutaj koszulkę z Taylor, teraz ciula widać, żeby jakby oddać hołd osobie, która wymyśliła tą kampanię marketingową. Także dzisiaj cały dzień pod kątem fanowskim Troy Bolton, Taylor, ja się jaram, moi rodzice zaraz dostaną kurwicy, ale... Visitors Center jest Jake. I to jest Jake, tutaj leży, jaki słodki. Tutaj pokazuję jeszcze takie piękne połączenie bieli i czerwieni i zieleni razem z tymi czarnymi bobami. Tata, nie hamuj i nie przyspieszaj, jedź stałym tempem.
Tej stronie powinien być.
O wow. O wow, jak pięknie.
Kinda przeżywam. Jest w ogóle turbo gorąco, są 32 stopnie i jest fire danger very high. Wow! Nie, no w ogóle pięknie. Tak jak tutaj widać, my sobie jeszcze wymyśliliśmy hajka do Jenness Canyon, gdzieś jest tą drogą o tam daleko w tą skałę. Ogólnie jest giga gorąco, to są przypomnienia, żeby brać wodę ze sobą i tutaj na tle tego napisu Jenness Canyon jeszcze tylko powiem, że pan Ranger w Visitor Center nam mówił, że w tym parku żyją żółwie. Te żółwie <laughs> żyją pod ziemią i można je spotkać na niektórych szlakach i przy drodze są znaki, żeby uważać, żeby nie rozjechać tych żółwi. Śmiesznie, w sensie jest to pierwsze miejsce w Ameryce, w którym spotkałam się z tym, że żyją tutaj żółwie. No więc ja pozdrawiam jeszcze tutaj cieplutko z Jenness Canyon, w którym jesteśmy w ogóle totalnie sami. No i myślę, że to będzie już koniec tego vloga, w którym chciałam pokazać przyrodnicze miejsca dookoła Las Vegas, które mogą być alternatywą dla zwiedzenia samego Las Vegas. A jutro idziemy na hajka przez rzekę w Zionie. Ten hike nazywa się The Narrows, ale to już jutro, także bye!